Siemano ludziska, z tej strony Maciexx, a to jest kolejny odcinek z gry Slime Rancher. Pamiętacie te niebieskie stworki? Właśnie tak. Właśnie nimi się dzisiaj będziemy zajmować. Jest godzina już 16? O nie, bo wiecie co, nagrywam odcinek po odcinku w zasadzie, tak jakby nie patrzeć. I możliwe, że zapomniałem ją zatrzymać, wiecie, zrobić coś takiego. Ale mogę się mylić też, żeby nie było. Dobra, to sobie sprzedam przy okazji, jak już tutaj jestem, przybliżę troszeczkę mikrofon, bo wydaje mi się, że będzie troszeczkę ciszej. No ale nie ma problemu żadnego. O, tak, na pewno zapomniałem zatrzymać grę. No niestety, czasami tak bywa. Zdarza się, raz na 20 lat. Dobra, to im możemy wrzucić. Niech one sobie tam zjedzą, będziemy mieli sporo tych plortów. Jak je wyplują. Możemy już w ogóle postawić food collector, z tego co widzę. Dobra, te cubery też zbiorę, najwyżej komuś tam rozdam. Po co mają się tutaj zmarnować? 30 aż mi wyrosło, wow. Dobra, ja sobie tutaj postawię food collector, <laughs> połączyłem dwie rzeczy. Postawię sobie plort collector. No niestety automatyczny feeder jeszcze nie stać mnie, ale jak to sprzedam, powinno mnie stać już. O, to zacznijmy od tego, że sprzedamy to najpierw. I może od razu już sobie powiększę moje pole do popisu tutaj, żeby mieć więcej. To chyba by było też spoko, nie? Ulepszyć swój magazynek, który ze sobą trzymam. Bo jestem prawie pewny, że nas będzie teraz stać. No, to już na 100%. Dobra, musimy kupić ten teraz. Musimy kupić sobie właśnie to, tank booster. O, proszę bardzo. Wtedy będziemy mogli więcej 30 rzeczy aż mieć przy sobie, nie 20. To jest bardzo dobre. Ten jetpack bym też kupił, kurczę, albo ten power, dobra, kupię powera, będzie więcej biegać mógł. O, to już wyrosło z powrotem. Oj, zobaczycie zresztą, że możemy nieść 20, 30 rzeczy, a nie 20, widzicie? Już mamy 22. Wow, Maciej, ale to było genialne. Tak naprawdę kompletnie nie, ale zawsze coś mamy więcej. Dobra, zbierz to, co jeszcze tam jest. To też sobie jeszcze sprzedamy przy okazji. O, idealnie. Ile tego? 16. Nie jakoś dużo, ale zawsze coś. I noc już jest, trzeba będzie iść spać. No niestety tak bywa. Dobra. Ale będzie nas stać na food collector. Kurczę, co ja mam z tym foodem collector? Automatyczny feeder. To właśnie o to mi chodzi. Automatyczny karmnik. Po polsku brzmi to troszeczkę ładniej niż feeder. Karmnik brzmi dużo ładniej. Dobra, dawaj mi ten karmnik. Mam coś w buzi. Niestety, czasami tak bywa. Zrobimy tak, o. Tam chyba już wyrosło kolejne i to już będziemy mogli do karmnika wrzucić. Wow! Maciej, jak ty na to wpadłeś? 15 aż, wow.
Dobra, wrzuć to. Mogę wrzucić co innego? Nie. Jak już jedno wrzucam, to jedno wrzucam. Okej. Rozumiem, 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 wszystko rozumiem. Zbierz mi to wszystko. Od razu sobie to wszystko sprzedamy, żeby mieć już pieniążki na dzisiejszy dzień. Widzę, że już tutaj telemarketer tam się odpalił, zobaczcie. On dzwoni i mówi, hej, potrzebuję tego i tego, jak mi to dasz, to mi dam ci to. Widzicie? Więc musimy mieć 5 kamiennych do ogarnięcia, 2 fosforowe, uj, uj, uj. I jednego rostro, nie wiem, jak się go czyta. No ale wiem, gdzie ogarnąć, fosforowe też wiem, gdzie w dzień ogarnąć, bo to w nocy tylko one się pokazują. I co tam jeszcze muszę? A, i tego lustro, no a tego to można wszędzie znaleźć. Idealnie, idealnie, idealnie. Będziemy mogli sobie tutaj podbiec na szybciutko. Dobra, tylko tego teraz lustro by się przydało znaleźć, bo znaczy te lustro są łatwe do znalezienia. O, widzicie, się zepsuło. Lustro są łatwe w zasadzie do znalezienia, ale... O, to też się zepsuło. No, ale są, mogą być zeżarte właśnie, więc to może być największy problem z tym znalezieniem tego kurczaka brązowego. Tak zwanego zapładniacza. No niestety tak to wygląda świat. Chodź tutaj, potrzebuję was chyba 8 aż, więc... No nie, chodź tu. No weź, bo tamte zaraz mi zjedzą plorty i się pozamieniają. Chodź tutaj. Wyrzuć go. Nie, dobra, tu jest jednak dużo tych niebieskich. Pozbieram sobie przy okazji. Mam już 9. Marchewkę nie chcę. Możesz wziąć tą marchewkę. Tutaj będziemy mieli fosforowe, ale one są złe, one są bardzo złe na mnie. One mówią, nie, tak nie można. Dobra, macie tutaj. Wy lubicie kubery, prawda? No, lubicie! Zjedzcie. Masz, zjedz. Nie wiem, na czym polegają te feral slimesy. Nie wiem, czy mógłbym je sobie... <gasps> Umarłem. Co się stało? Nie wiedziałem, że już mam tak mało życia. O, i tyle było z mojego zamówienia? Jeszcze jest. No ale nie zdążę zdobyć 5 i tego. No, się. Mam nadzieję, że to leży, że to wypadło ze mnie. Raczej wątpię, ale może tak być, nie wiem. Jeszcze nie zginąłem ani razu na tyle. Znaczy nie zginąłem podczas walki z tutaj, jak one się tam nazywają, slime'ami. Wpadałem do wody albo specjalnie, albo przypadkiem, więc... Dobra, 5 was to już sobie zbiorę. Raz, dwa, trzy. To było was... Chodź, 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 chodź. Wyrzuć go. Dobra, mam 5. Idealnie. Tutaj was też... O, tu mamy jakąś w ogóle fabułę. Tutaj muszę jeszcze zdobyć... <gasps> Wypadają te rzeczy. Albo nie, nie wypadają. Czekajcie, nie wiem ile muszę mieć fosforowych, kurczę. Nie bić mnie, bo znowu zginę. Muszę mieć coś, one owoce jedzą, więc pogo frutsa jakiegoś by mi się przydało mieć. I lustro znaleźć, o tak. Nie lustro, a rustro, nie? To jest ta różnica, to jest kurak. No kurczę, nie zadajcie mi pogo fruców, jak potrzebuję. Idziemy na koniec, tam na końcu też są kurczaki. No jeszcze w jednym miejscu, no w zasadzie w wielu miejscach są kurczaki. Ale chodzi mi na tej mapie jeszcze odblokowanej przeze mnie. Nie na tej mapie, w której wiecie, są... Nie ma lustro.
O, jest! Chodź tutaj! Mam cię. Dobra, mamy rostro. Tego pogofrutsa rzucimy, bo chyba muszę mieć dwa fosforowe. To są fosforowe, nie fluorescencyjne. Nie wiem, co mam z fluorescencyjnością. Dobra, ale będziemy chyba mogli dać mu pogofrutsa i on będzie zadowolony. Mam przynajmniej taką nadzieję, że to tak zadziała, bo one lubią owoce. Powtarzam już się chyba z 30 razy, wybaczcie mi. Ale podczas grania w tą grę się można po prostu zgubić. Czy ktoś to zjadł? Czy to po prostu przeleciało? Proszę, nie bij mnie. Proszę, zjedzcie. O, zjadł! Chodź, daj mi to. O, są wesołe! Ciekawe, czy mogę wszystkie zadowolić i one będą całe życie wesołe. Nie wiem. Dobra, ale mam wszystko chyba, co jest potrzebne do misji, żeby dostać pieniądze. Suńcie się. Jeszcze mnie uderzył, no pod koniec. Ja nie wierzę w ogóle w nich. Żebym teraz przypadkiem nie wyrzucił ich, nie? To by było smutne dosyć. Czy te plorty chcę? Nie, już w zasadzie dobrze zarabiam. Już jestem na tym etapie, że mogę sobie omijać plorty na spokojnie, mieć gdzieś to wszystko. Na początku jak najbardziej polecam wam, jeżeli w to gracie, zbierać wszystkie plorty i sprzedawać. No aczkolwiek powiem wam szczerze, że nie opłaca się hodować zwyczajnie tych różowych. Się kompletnie nie opłaca. Nie są warte kompletnie swojej ceny, wiecie, tam nie wiem ile one teraz 11 czy 10 kosztują. A one kosztują 13, dobra, teraz mi leci w górę, czyli poniekąd by się opłacało już hodować. Dobra, to wyrzuć mi, bo to nie jest mi niepotrzebne. Zresztą to też na razie jest mi niepotrzebne. To za to sobie zbiorę i wrzucę sobie do karmnika im. I trzeba ogarnąć już, a w zasadzie mnie stać nawet, na ogarnięcie tych fluorescencyjnych, kurczę, fosforowych. Sam jesteś fluorescencyjny, Maciej. Dobra, mamy 30 aż, zjedźcie sobie na spokojnie. Znaczy, jak wam karmnik da, to zjecie. Tutaj będziemy mieli na dwa razy, będę musiał przyjść tutaj. Ale zawsze jakieś pieniążki będą. I 30. Idealnie wyciągnięte. Tutaj też będzie 30, tylko będę usiąść niestety. Pyk. O, jeden wypadł. No niestety. Zaraz go zresztą podniosę. Plorty chyba... Nie zauważyłem, żeby plorty znikały w tej grze. Powiem szczerze. Aczkolwiek zdarzyło mi się tak, że raz sobie szłem, żeby nie było. I wpadłem sobie pod mapę. Jak ja w ogóle... Naprawdę, mój poziom języka polskiego na dzisiejszym odcinku to jest minus 40 tysięcy. To jest jeszcze gorzej niż angielski, naprawdę. Już lepiej jakbym się rozmawiał z wami po angielsku, naprawdę. Szłem, se to se mogę. Dobra, tworzymy tutaj koral nowy i tak, tworzymy przede wszystkim solar shielda, tak. Tworzymy sobie większe ściany i sufit. Plort collector też mogę sobie postawić i ten feeder. I ja cię kręcę, wszystkie pieniądze wydałem na to. Ktoś do mnie dzwoni. Cześć, Humper Finger Punker, co chcesz? No chyba cię pogięło. Jeżeli to mogę jeszcze dla ciebie zdobyć. No kompletnie się nie opłacam za nagrodę, mogę usunąć to wszystko. Jeżeli to mogę dla ciebie zdobyć, to tego, no nie, nie zdobędę tego dla ciebie, sorry. Mi są bardziej potrzebne.
Szczególnie, że mogę już sobie... A właśnie, karmnik mogę sobie już tam napełnić i sobie go ustawię na powolne. Po co ma być na szybkie, czyli będzie jedna na 50 milionów wypadać. Bo jak już mi to urosło, to już niech sobie siedzi tam w karmniku. Ewentualnie mógłbym te wszystkie rzeczy trzymać w silosach, bo można stworzyć tu silos. Ale nie widzę sensu, żebym trzymał to wszystko po prostu tam. Ja sobie po prostu zbiorę. No i poczekamy na te fosforowe, które się w nocy gdzieś tam pojawiają. A jeszcze tutaj mamy dwa cubery. Czy coś się podziało u was ciekawszego z plortami? Widzę, że nic, kompletnie. Dobrze, tutaj wszystko wrzucimy sobie na spokojnie i idziemy szukać fosforowych. Znaczy mógłbym połączyć fosforowe z czymś, no ale nie widzę sensu takiego. Bo nie mam z czym przede wszystkim. Mam tylko różowe, mam kamienne, mam koty i mam fosforowe. I nic więcej. O, nie tutaj wlazłem jeszcze. Chociaż, czy coś tutaj ciekawego znajdę? Kurczaki. Fosfor... A, cubery już mam, dobra, nieważne, już zaczynam się gubić w tej grze. Zdarza się. A ja muszę tylko dojść. Ja muszę na całą noc poczekać. A, do mnie piszą w domu, a nie tutaj. Dobra, pomyliłem guziki. Co ja mogę tutaj w zasadzie jeszcze zrobić? Mogę wziąć jakieś owoce. Mam do nakarmienia mam kota na tej mapce jeszcze. I mam do nakarmienia kogo? Tam on jest dokładnie, z tego co pamiętam. Dobra, to zeskoczę tutaj. C. C to se możesz, Macieju. Tutaj sobie zeskoczę. O, tu mam od razu te hardbi... Skrzynka by mi wypadła. A, to nie tutaj w ogóle. A i cubery jakieś jeszcze. No niestety kolektora na wodę jeszcze nie mam. W zasadzie bardzo rzadko jest przydatny. No ale jednak, jak jest do kupienia, to może warto mieć, Macieju. Może warto mieć. Niestety nie w tą dziurkę wskoczyłem. Zdarza się też, tak? Muszę iść gdzie indziej, troszeczkę dalej jest ten Gordo do nakarmienia. Ewentualnie otworzymy nową krainę i wtedy fosforowe tak potworzyć. Można, można, jak najbardziej można, wszystko można. Tutaj chciałem wskoczyć, o. Co tutaj jest? Fosforowy, o, idealnie masz. Owocki potrzebuję na ciebie. Rozumiem, rozumiem. Już idę po owoce dla ciebie. Tu są kamienne. A przy okazji właśnie, macie, zjedz, masz? Chciałem, żebyście zjedli, a nie mnie bili. Idealnie. Ten też zje sobie. I przy okazji te niebieskie plorty z nich możemy pozbierać, możemy je sprzedać. O, tu jeszcze jakieś hardbitsy. No niestety one biją, ale 30 razy mniej teraz. Ale tak, pozostańmy przy tej opcji. O kurde, tu też... Zostaw mnie, bo mnie zeżresz. Kurczę, zabiją mnie. Dobra, jak je nakarmię, to może będą mniej złe na mnie. Kurczę, zabiją mnie. Dajcie mi spokój. Proszę was. Co ja wam zrobiłem? Panowie, o, tu mam bramę do otwarcia, ale nie chcę jej otwierać chyba na razie.
Niestety one bardzo mocno biją. O, zjadłeś, widzisz? Widzisz, jesteś zadowolony. Maciuś jest bardzo dobrym panem. A ten dalej tam skacze. Dobra, te niebieskie sobie pozbieram stąd. Weź idź stąd. Nie ma niebieskich plortów. Przepraszam, ja to tylko... Czy tu jest jeszcze jakiś zły? Są nawet chyba z dwa. Tu jest jeden. Mogę go wziąć? Mogę. Patrz, mnie stąd. Dwa widzę. Dwa widzę? Dwa widzę. Tak. O! O kurczę. Dobra, weź to. Weź to. Uciekaj, Maciej, uciekaj. Nie, nie chcę umierać. Ja nie chcę. O, skrzynka, skrzynka, jak najbardziej chcę. Dobra, tego różowego plorta możemy wyrzucić. O, tu heartbeat jest. A co ty tu robisz, mój kochany? Weźmiemy sobie skrzynkę, otworzymy, a tu rostro i... O, kubery, kubery, jasne. Tutaj był pan, który bardzo był zły na mnie. Słuchaj, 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 masz. O, widzisz? O, tak, super, no pewnie, pewnie, super. Wspaniale, nawet bym powiedział. Spadaj mi stąd, chcę te niebieskie. No przestańcie, naprawdę, ja nie wiedziałem, że jesteście tacy źli na mnie. Może otworzę jednak? Nie, dobra, zostawimy to na spokojnie. Później jak se tak A, wiem co chcę otworzyć. Krainę, w której... Chyba to nawet na poprzednim odcinku mówiłem, w krainę, w której... O nie, to zły! Złe trzeba niszczyć. Albo... Znaczy niszczy się wodą, a wody jeszcze nie mam, więc muszę je wyrzucać. Siebie nie chcę dotykać. Cubery chcę, na pewno. Bo musimy sobie tam nakarmić nasze gordo. Chyba jak daję im to, co lubią. A ty lubisz te kuchczaki. A kuchczaków nie mam niestety. No trudno, będziesz musiał poczekać. Co ja chciałem powiedzieć? A, tam. Chyba w poprzednim odcinku mówiłem, że chcę tamtą otworzyć krainę, co tam się znajduje. Tylko dlatego, że tam mam najbliżej. Wiecie, to jest też tak, będzie szybciej zwyczajnie, dlatego. Dobra, dajcie mi te wszystkie owoce. Owoce pogofruccy nawet bym powiedział. Te plorty możecie sobie zabrać ze sobą. Bardzo mi to przypomina, ta grafika i to cały ten system grania w tą grę, bardzo mi przypomina gry z PS2, wiecie, z PlayStation, nie wiem jak to tak mówił. <clears throat> U mnie się zawsze w domu mówiło PlayStation. Jestem do tego przyzwyczajony, więc nie zdziwcie się, że brzmi to dziwnie, no ale tak jestem, po prostu tak u mnie się mówiło. I tam była gra taka jak... Często właśnie na PS2 były gry, które były na podstawie filmów i bajek. I właśnie bardzo mi to wszystko przypomina gry typu Epoka Lodowcowa. Bardzo mi to przypomina wszystko, cała ta rozgryweczka. Nie wiem, może kiedyś zagramy jeden odcinek, żeby pokazać, jak to wyglądało wszystko. Wiem, że z PS2... Na PS2 wyszło chyba jeden bardzo, bardzo dużo gier, nie chcę mówić, że najwięcej. Bo najwięcej chyba wyszło na konsolę typu Nintendo, Pegasus. Bo tam tych podróbek, tych wszystkich, no wyszło ich sporo naprawdę.
No ale jakby nie patrzeć na PS2 wyszło sporo dosyć dobrych gier, których nawet sam bym chętnie wracał do nich bardzo często. I mam też takie gry właśnie z PS2, które chętnie bym całe życie ogrywał. Tam jakby teraz przestali tworzyć gry, to ja bym był zadowolony, bo mam w co grać nadal, tak? Na przykład jedną z tych gier, jakby nie patrzeć, jest Heroesy Trójka. Nie jest na PS2 oczywiście, żeby nie było. Raczej wątpię, żeby powstało na konsolę. Znaczy jakieś tam części powstawały na konsolę, ale nie trójka. No ale sam fakt, że to jest jedna z tych starych gier, którą nawet nie tylko ja, a większość ludzi by grała. I to dosyć często. No stąd ja bym chciał tylko lawowe. Bo te kamienne mam, lawowe. Połączę sobie z fluorescencyjnymi. A tu pogofrutsy jeszcze jakieś darmowe. Świetnie. Co wy jecie lawowe w ogóle mi powiedzcie? Wy jecie mięso. Briarchena. Kim jest Briarchen? Czym jest Briarchen? Dobra, dajcie mi go. Ty jesteś Briarchenem? Nie, ty jesteś Stonehenem. O kurczę. Dobra, ja chcę lawowe. No, to ten już się połączył z czymś. Dobra, dzięki. Nie bijcie mnie! Pogofrutca chcę. Hena możecie wziąć. W ogóle dopiero teraz zauważyłem, że my mamy już odblokowany drugi poziom naszego tutaj prądu, znaczy energii i drugi poziom. O, tą cebulę chcemy jeden wziąć, żeby się tam nam zaznaczyła. I drugi poziom naszej tutaj miejsca na zdobywanie rzeczy, więcej rzeczy po prostu, większy plecak, będę to tak nazywać, bo dokładnie nie wiem, jak to nazwać. Co ty lubisz? Ty lubisz hardbity chyba? Tak, ty lubisz hardbity, czyli warzywa. No niestety na razie tego nie dam. Mapę tu możemy odblokować kolejną, szybko! Jak ją odblokujemy, będziemy mieli 30 razy łatwiej. Duża mapa, mamy tutaj inną krainę. Tam na razie nie będziemy się wybierać. Z tego co wiem, to ten ziomek... Co tu? Myślałem, że tu skrzynka leży. On otworzy nam portal. Taki portalik, żeby tam się dostać na jakąś tam osobną wyspę w przyszłości. A od was mam wszystkich. Ja muszę czekać do nocy, aż nam się odblokuje fosforowy. Żeby go sobie wziąć, pozbierać. Chociaż wydaje mi się, że będzie łatwiej od niego wziąć plorty, aniżeli od niego go zbierać. To już chyba sprawdzałem. No ale no zobaczymy zresztą, jak to będzie wyglądać wszystko, oczywiście. Póki co mam 4 boomy, przydałoby nam się ich więcej. Może przy okazji powinniśmy wziąć właśnie te... Proszę mnie nie bić. Te fosforowe powinniśmy wziąć. Żeby one tam gdzieś były już zebrane. Może w ten sposób to zadziała, nie? Wziąć 6 tych. 6 fosforowych i 4 wybuchające. To też jest jakiś sposób. Da, wyrzuć te marchewki, nie są nam potrzebne.
Jest 19, a nadal nie ma jeszcze, no, znaczy przynajmniej nie widać jeszcze żadnego fosforowego. A jetpacka jeszcze nie mam. Przyzwyczajenie, wybaczcie mi. No i zeżarł mi ten plorta tego kryształa, niestety. No zdarzy się, zdarzy się, nie będę mówić, że nie. Tu mam jakieś pogofrucy darmowe. O. Chyba wszystkie były zepsute, albo mi się wydawało. Możemy wrócić do domu, tu też są jakieś pogofrucy przy okazji. Czy to fosforowy Aj, hej. Jeden fosforowy. No, musiał zjeść tego plorta, chodź tu. Drugi, muszę ich aż 6 znaleźć. No przestańcie jeść te plorty wszystkie, no. Co jest z wami nie tak? Dobra, tu jeszcze mamy z 3, widzę, 2, 2 widzę. O, sporo was jest. 1, 2. Chodź, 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 chodź. 4 już mamy, a muszę mieć 6. Tu chodź jeszcze. O, 6, 7 nawet mamy. Dobra. To też jest dobrze. Może 10 takich i tylko te boom plorty wziąć. O, to też jest dobra opcja. Tylko co wy jecie? Co wy jecie? Co wy jecie? Powiedzcie mi. Wy jecie mięso. A, cię kręcę, zaraz znajdź mięso gdziekolwiek. Dobra, zaraz to ogarnę. Zaraz wszystko ogarniemy, na spokojnie, będzie dobrze. Mam przynajmniej taką nadzieję. A teraz szczególnie, że mogę ich wrzucić już do naszego tutaj stworzonego pojemnika na nich. Źle brzmi pojemnik. Farmy. Farma brzmi dobrze. Dobra, macie, tutaj sobie stańcie. Was 10 aż. Zjedzcie sobie, no, na spokojnie. O, pięknie. Wyjecie mięso, ja nie mam mięsa. No bo muszę im plorty podawać, nie? O to chodzi głównie. Dobra, czy tutaj mam mięso? To były chyba jakieś kurczaczki. No i właśnie chyba został zjedzony jeden. Co najmniej. Wiem, że to robię w nocy. O, w nocy się nic nie respi. No trudno. Dobra, to zrobimy tak, że po prostu 4 zabiorę stamtąd. 4 fosforowe zabiorę, 4 wrzucę wybuchowe. No i niech one sobie tam zjedzą te plorty, które tam leżą. To chyba będzie najprościej. Dobra, więc robimy tak. Raz, dwa, trzy i 4. No i teraz cyk, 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 cyk. Zjedzcie sobie te plorciki. Tu już się zostały zebrane. Ja je wrócę na szybko, żeby już tam były. Zjedz, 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 zjedz. One niestety wybuchają, więc muszę uważać. Ale jeszcze jakbyś ty zjadł. O, idealnie. No i te fosforowe zwykłe mogę wyrzucić już. Dobra, a tamte już sobie po prostu zwyczajnie zjedzą to, co będzie już leżało na ziemi. Dostaliśmy oczywiście wiadomość, jak zwykle. Możemy iść spać i wstać rano. Możemy wyrzucić te plorty. O, idealnie. Przynajmniej zarobimy coś tam. O, do 1000? Nie, nie dobiję do 1000 niestety. Wyrzuć te pogofrucy. A, ja wiem, po co ja zbierałem te pogofrucy, a teraz je wyrzuciłem. O nie, najgorzej na świecie. Macie, ale ty w ogóle już nie myślisz dzisiaj. Dobra, to zaraz sobie tam ogarniemy. To sobie powrzucamy tutaj, niech już mają ogarnięte tutaj. Ja bym chciał zwiększyć właśnie nasz pojemnik. 500, idealnie. Teraz możemy 40 rzeczy trzymać przy sobie. To jest bardzo dobre. Zbierz wszystko, co tu leży. O, idealnie.
Będziemy mogli wziąć wszystko i od razu to sprzedać, ale tam się teraz dzieje wszystkim. Dobra, tam wszystko będzie ogarnięte. No jak widać wybuchają, niestety. No ale przynajmniej są drogie. Wystarczająco drogie, żebym mógł się tutaj pobawić. Czy ktoś z was jeszcze nie zjadł takiego? Proszę cię bardzo, zjedz sobie, na spokojnie. Czy ktoś jeszcze nie zjadł? Chyba już wszyscy mają zjedzone ładnie. Więc pozbieram sobie te fosfory, wszystkie. O, i od razu je sprzedamy. Zawsze będzie jakiś pieniążek. Zaraz im dorzucimy jedzenie, bo chyba... A, jeszcze 10 mają, więc no spokojnie. A oni powoli dostają to jedzenie. Zapomniałem, że mam przerzucić to z powrotem na szybko. Dobra. Będziemy mieli pieniążki kolejne. Cyk, i jeszcze te fosforowe sprzedać. 33 fosforowe. O, dostałem achievement. Idealnie, idealnie. Tutaj chciałem... A, jeszcze nie mogę, bo później będę miał coś takiego jak ulepszanie tego domku ogółem. I to też będzie dosyć drogie, ale to chyba jak odblokuję tam poszczególne rzeczy. Chyba z tego co pamiętam, chyba jak odblokuję właśnie nową farmę, bo tu mamy trzy farmy. Jest raz, ta i tam trzecia. No, znaczy w zasadzie cztery, bo mamy jeszcze naukową farmę i to ona jest tam. No ale ona jest dużo droższa niż wszystkie i wiecie jak to wygląda po prostu. Dobra, macie te pogo kubery. Kurczę, nie wiem co ja mam z tymi pogofrucami. A właśnie, zwiększę od razu im to. Tutaj spokój. Macie jeszcze heartbeaty. Tutaj nie macie ziemi użyźnionej, więc od razu użyźnimy i macie też ten sprinkler. Idealnie. Nie wiem, może silos bym tu postawił jakiś. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. A ja mam rzecz do zrobienia. Mogę cię porzucić? Niestety nie mogę. No, się kompletnie nie opłaca to, co ona nam powiedziała, że o, ogarnij mi to, to będziesz miał to. No, sorry babka, jest to kompletnie niepotrzebne mi. Tu mam ten. Stop! Stop! Zostawcie mi te pogofrutsy. No i mi zjedli wszystkie. Dobra, żyjcie sobie tutaj dalej, mam was gdzieś. Chociaż te różowe teraz pozbierać, skoro mam 40, to w zasadzie wszystkie z mapy zejdą. No a przynajmniej większość z mapy zejdzie. Jakaś kasa będzie przy okazji, nie? To jest zawsze sposób na życie. Dobra, możemy iść dalej. Oj, znów zjedli. Dobra, to zbieranie tych różowych plortów jest po prostu zbędnością. Oj, kurczaczek był. Dobra, mamy 18. Wiecie, zawsze jakieś pieniądze, nie chcę mówić, że wiecie, gardzę pieniążkiem tutaj. Jednak warto mieć niż nie mieć. Tam są chyba pogo frucy do wzięcia, więc sobie po prostu pójdę po nie. Wiem, że sporo potrzebuję pieniędzy, żeby poulepszać samego siebie. Ulepszanie siebie też jest bardzo ważne w tej grze. Dobra, wszystko ogarnięte. Przydałby nam się jetpack, żeby skakać dalej. Przydałby nam... O nie, wpadł do wody. A czemu ja mam slime'a? Przydałby nam się właśnie te buty śmieszne, by nam się przydały. Przydałoby nam się ten kolektor na wodę, chociaż jest bardzo niepotrzebny, ale warto go mieć, jak są te potworki, które trzeba wyrzucać, bo nie muszę ich wyrzucać, nie? Zwyczajnie po prostu w nie strzelę wodą i już mam z nimi spokój.
Co tam jeszcze by nam się przydało w naszych ulepszeniach postaci? Wydaje mi się... Czy tutaj mam coś jeszcze? Nie, same plorciki. Wydaje mi się, że też bardzo ważnym jest w naszej postaci... Jeju, jak to się nazywało teraz po polsku? O, właśnie. Właśnie o was mówiłem, wiecie? Bye, bye. Mam nadzieję, że wpadnie. <gasps> O kurczę, ale się ciebie przestraszyłem. Myślałem, że się pozbyłem ich. Dobra. One się chyba pojawiają, jak jest za dużo tutaj slime'ów na mapie. Tego nie potrzebuję. Macie. Co jeszcze mogę ulepszyć? Kurczę, zapomniałem. Dobra, chyba nieważne. Tego chyba już zrobiłem, z tego co pamiętam, albo nie. Nie, ja chyba ciebie chciałem zrobić. Masz tutaj pogofrutsy. No nie wierzę. On się już trzęsie, że więc wystarczy może, nie wiem, z 2 czy 3 owocki jeszcze. No ale niestety, niestety. A tutaj jeszcze zwykłe są plorciki. Ej, znowu jesteście wkurzeni, czyli wy zawsze będziecie wkurzeni. A nie, są też miłe jakieś chyba. Tak, są też jakieś miłe. Ale one chyba zawsze będą wkurzone się respić, tak mi się wydaje przynajmniej. No trudno, trudno. Owoce by mi się przydały, jeszcze jakiś jeden czy dwa. Tu są cubery, więc ja mogę zabrać co najwyżej. Chodźcie do mnie. I to chyba powinno starczyć na tamtego. O, to jest Tabby Plort, a Tabby Plorta chyba nie potrzebuję. I z jego któryś. A, wiedziałem. Ale obstawiałem, że różowy, a nie kamienny. No, ale niestety tak bywa czasami. Jeszcze tylko sobie szybko skoczymy właśnie do niego, nakarmić go z powrotem. Opa. Masz tutaj. Raz, dwa, trzy. No, o, naprawdę. Niepotrzebnie tu skakałem. Dobra, wracamy do domu. Nie mam jakiejś innej drogi powrotnej. Na przykład, nie wiem, po kamieniach czy coś. Jakbym miał jetpack, to bym się przeteleportował tam, ale nie mam niestety. Chyba że tutaj jakoś tak na szybko po tych skałach wejść. Utknąłem, ale śmieszne. No, już się wydostałem. O, o! Daj mi spokój. A, chyba i tak będę musiał wskoczyć na górę. Dobra, bo mnie jeszcze zabijecie, a nie chciałbym zginąć. Szczególnie, że mam trochę plortów na sprzedaż, więc... Ale te kurczaki są przerażające. Nie wiedziałem, że one tak potrafią. Dobra, teraz tylko szybko do domku wrócimy sobie. I sprzedamy na spokojnie te plorciki. No, no. Orden Ortiz. Powrotem, albo do mnie. From. Od. Albo do... Nie, dobra, nieważne. Nie będę na siebie tłumaczyć. Wiecie, bo czasami jest tak, że człowiek coś potrafi powiedzieć w innym języku. Nawet w swoim języku coś potrafi powiedzieć, ale często jest tak, że albo stres, albo zupełnie różny powód jest tego wszystkiego, że tak siedzi i kompletnie zapomina. Tak jak kiedyś miałem napisać weekend i kompletnie to mnie rozwaliło. Napisanie weekend, wiecie, to jest słowo, które się w zasadzie codziennie używa, tak? No codziennie, no zazwyczaj. Bardzo często się używa to słowo. A ja miałem z tym problem, ogarniacie? To już jest w ogóle mózg totalny angielskiego. Jak napisać weekend?
Tak się z tym męczyłem. Mój znajomy, który siedział koło mnie, już po prostu ze mnie nie mógł wytrzymać. No zresztą ja sam z siebie się do dzisiaj śmieję, no bo to jest tak głupie, co zrobiłem. W ogóle wydaje mi się, że takie slimy, jakie tutaj mam, to takie spadają tutaj w sprzedaży, tak mi się wydaje. No ale dobra, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, poza tym komentujcie, subskrybujcie. No i cześć!